W dzisiejszym odcinku zbudowałem wielką dynię oraz zdobyłem całego netherite'owego seta. No, mi się wydaje, że zaczynamy następny odcinek. Chyba dzisiaj będzie trochę luźniejszy odcinek, bo chciałbym w sumie troszeczkę sobie pobudować, pozdabiać halloweenowo trochę tutaj naszą okolicę. Również plan jest taki, aby zdobyć netherite'owego seta, więc raz na jakiś czas będę sobie po prostu tam lecieć do netheru. I wypróbuję sobie również trzy najlepsze sposoby na zdobywanie netherite'u, bo będę używać tych normalnych kilofów, będę również używać łóżek i będę używać też TNT, bo nie wiem, czy wam pokazywałem w poprzednim odcinku. Miałem tutaj, o, dokładnie w tym shulkerze, trochę prochu. Skraftujemy sobie trochę łóżek. O, dobra. Trochę dużo. Ale oby nam się tutaj przyfarciło w tym netherze. Mamy jeszcze ten sposób, który, wiecie, działa tak, że po prostu dajemy sobie potkę na Fire Resistance, no i będziemy sobie sprawdzać, czy wiecie, nie ma jakiegoś netherite'u tutaj. Ale no, to pewnie też spróbujemy. Będziemy mieli dużo tego ozdabiania halloweenowego, bo taki dzisiaj jest tak jakby halloweenowy specjal, więc też będzie chyba fajnie. O Jezu, dobra. Chciałem znaleźć jakiś zamknięty teren, a wziąłem chyba najbardziej otwarty teren, jaki się da. Skrzynki. I to też jest sposób na zdobywanie, wiecie, netherite'u. Dobra. Wtedy jeszcze nie wiedziałem o tym, że tak naprawdę wszystko to, co robiłem, było na marne, ponieważ kopałem netherite na złym poziomie. Jednakże później się o tym łatwo zorientowałem. Chciałbym skorzystać, chociaż nie wiem, czy mi się to uda, ale skorzystać z mojego Happy Ghasta, bo stoi tutaj on od poprzedniego odcinka i trzeba będzie go użyć. Chociaż właśnie nie wiem, czy się uda w tym odcinku, bo nie wiem, czy w ogóle w tym odcinku będę miał, wiecie, jakby przestrzeń po prostu, żeby go użyć, bo prawdopodobne jest to, że dzisiaj totalnie będę jakby tej pomocy nie potrzebować, bo będę robić jakieś bardziej przyziemne, wiecie, te jakby projekty, nie?
Poszłem wtedy postawić jeszcze kilka miedzianych golemów, których zabrakło mi w poprzednim odcinku, ponieważ te słabo dosyć przekładały przed moje przedmioty, dlatego dałem im lekką pomoc. Pewnie jeszcze o tym nie słyszeliście, bo od poprzedniego odcinka, w którym stała się tragedia, kiedy się dowiedziałem, że nie mam replay moda na tą wersję, to tak, patrzcie, mamy replay moda. Nagrywanie mamy, ponieważ akurat na złość, kilka dni po tym jak wydałem teraz ten film, no to się pojawił akurat replay mod na 1.21.10, więc trochę ironicznie, ale no. Dobra, bo właśnie tutaj mam trochę punktów na Federze, które sobie przez bardzo duży czas odbierałem i pytanie, co tutaj sobie kupić? Napiszcie w komentarzu, bo mam strasznie dużo pomysłów tutaj, ale totalnie jakby no nie wiem, którą wybrać, czy jakiegoś peta, czy jakiś plecak, czy jakąś tarczę. Wtedy zacząłem zbierać tą cobblestone'ową obudowę dla villagerów. Nie wiedziałem jeszcze, że był to bardzo duży błąd, ponieważ później villagery takie jak na przykład te z mendingiem umarły niestety w bardzo smutny sposób od zombiaków. Jednakże ja wtedy jeszcze nie zorientowałem się o tym. No, na szczęście wcześniej kupiłem bardzo dużo mendingów, czy też na przykład kilka innych rzeczy, którzy akurat ci villagerowie oferowali. Wtedy również zacząłem budowę nowej farmy kwiatów, albo inaczej barwnika. Również przydałaby mi się ona do wielu innych rzeczy, więc już zacząłem jej budowę. Chyba wydaje mi się, że gdzieś tutaj to by było idealne miejsce, gdzie zrobilibyśmy taką dróżkę. Więc w sumie to biorę się do wycinki drzew. Na początku wykopmy dziurę o wymiarach 12 na 11. Wypełnimy sobie teraz tą dziurę tutaj naszymi tymi blokami.
Okej, to wszystko działa. No fajnie, dobra. Zrobiłbym jeszcze do tego jakąś ozdobę, ale to w sumie może innym Okej. I chciałem powiedzieć, że innym razem. Ale trochę się przeliczyłem. I kurde, no było bardzo blisko śmierci. Więc postarałbym się w następnym odcinku zdobyć totemy, chociaż nie wiem, czy się to uda w następnym, ale na pewno w najbliższych chciałbym je zdobyć, bo strasznie tutaj niebezpiecznie. Teraz przyszedł czas, aby zbudować wielką dynię. Taką, patrzcie, mamy tą dynię tutaj, ale ona będzie taka gigantyczna. Taka gigantyczna. I postawiłbym sobie ją gdzieś tutaj, tak chyba to będzie dobre miejsce. Ale najpierw w ogóle muszę ją zaprojektować. Tutaj do tej dyni do zdobycia dużo terakoty strasznie. Tylko no betonu najwięcej, ale to też dużo terakoty, więc będę musiał się wybrać na kopanie gliny. <clears throat> Ponieważ przyda mi się naprawić elytrę, no i pozdobywać exp, żeby zrobić sobie nowy miecz.
Mam dużo łóżek, mam również 3 kilofy, no tak jakby 2 kilofy na kopanie. Aha, dobra, TNT będzie mało, ale TNT nie będzie takie ważne, bo będziemy jeszcze mieli chyba gdzieś, poczekajcie, muszę znaleźć. Chyba, o, dobra, miałem tutaj dokładnie te potki na Fire Resistance. I jesteśmy gotowi do kopania obsydianu. Znaczy, Boże, jakiego obsydianu? Netherite'u. No mamy wszystkie rzeczy, mamy kilofy, mamy no trochę TNT, łóżka, potki na fajerkę. I co? Wchodzimy sobie do Netheru. Na 15 poziomie jesteśmy. Okej. Pierwszy netheryt. Nie wiem, czy się go do końca łatwo zdobywa w tych wersjach od 1.21, bo jakby jeszcze nie kopałem chyba. A nie, dobra, coś tam kopałem, ale nie na tych jeszcze nowszych. A to ważne, bo jakby chciałem właśnie stestować. Ale chyba bardzo łatwo się zdobywa, więc zobaczymy. Okej, dobra. Zatamowaliśmy. No, ta lawa strasznie wkurza. Wtedy za pierwszym razem miałem dosyć duże szczęście, że akurat udało mi się trafić na Ancient Debris. Jednakże później nie było tak kolorowo i nie zdobyłem żadnego. Ciekawe, czy to coś O, mamy coś. Coś jest. Następny. I no tutaj chyba będzie coś więcej. No dużo miejsca tu jest. O. Tam coś widzę. Tam.
Następnie przepaliłem cały nederyt, który udało mi się zdobyć w nederze. Następnie zrobiłem netherite'owego seta. Jeszcze sobie skopiujemy. Mamy 4. I wszystko chyba jest gotowe. Więc zdejmiemy seta. Zbierzemy, a właśnie, zbierzemy netherite. Następnie przepaliłem trochę złota, które będzie mi potrzebne do stworzenia netherite'u. Przekraftujmy resztę. Bang, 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 bang. Nareszcie cali netherite'owi. No ale tak, zbierzemy sobie jeszcze, dorobimy jedną sztabkę i sobie jednego tego przekraftujemy. Następnie cała terakota oraz beton, którą przygotowałem, były gotowe do zbudowania wielkiej dyni na moim świecie, więc zacząłem jej budowę. Prezentuje cała dynia. Myślę, że jest ona bardzo ładna, chociaż mogłaby być lepsza. Ostatnio nie dodaję w ogóle replayek do moich filmów. Niestety spowodowane jest to tym, że replay mod mi się po prostu psuje, jednakże postaram się w następnym odcinku to naprawić, chociaż nie obiecuję tego. Ale myślę, że i tak spodoba wam się dzisiejszy halloweenowy specjal. Tak więc ja chyba na dzisiaj będę się z wami żegnać. Więc siemano.